Siemanko guys, już was tak ponuro i ciemno za oknem? Masakra. Natomiast mam nadzieję, że umilę wam trochę czas dzisiejszym odcinkiem, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam jeden z trudniejszych meczy na Winstreaku Nurse. Jak widzicie, aktualnie mam 26 winów, ostatnie dwa winy były masakrycznie ciężkie, natomiast nie wiem, czy będzie z nich odcinek, bo to akurat jest trochę specyficzny przypadek. No dzisiaj wam pokażę chyba 13 albo 12 mecz, gdzie właśnie fajnie pokazał mi się mój build, który no, jest mega silny. Oczywiście, jeżeli wiecie, jak ja robię winstreaki, robię co najmniej 3K, 3K to jest win. Natomiast stoimy oczywiście, jeżeli tylko się da, za 4K, gram addon-less, offering tylko na punkty, żadnych jakichś wyborów tego offeringów na specjalną mapę, natomiast gram swojego builda. I build jest no mega strong, który po prostu wsiąka geny w moment. I co mam właśnie w buildzie? Aktualnie w DBD mamy Gen kick meta, tak? Że perki pod kopanie genów są mega strong. Plus samo to, że kopiemy gena, powoduje, że 2,5% regresuje się gen i zaczyna się regresować. Na dodatek bierzemy Eruption, chyba nie muszę tego tłumaczyć, to jest aktualnie mega znany perk. Mamy Calla, który powoduje, że regresujemy szybciej geny. I mam teraz nowy perk Nowhere to Hide, który idealnie się komponuje właśnie z Gen Kick Metą. Że kiedy kopniemy gena, widzimy zasięg 24 metrów przez 5 sekund aurę survivorów, co jest mega strong. Naprawdę bardzo fajny perk, a Nurska wiadomo, że to jeszcze zwiększa na wyższy level. Każdy perk pod aurę pierwszy na Nurse jest mega strong. Tak nie w sumie każdy, tak naprawdę. Po prostu może się od razu przeblinkować do typa, który jest na przykład obok tego waszego gena i go od razu hitnąć. Co daje normalnie free hity, mega strong perk na Nurse właśnie mówię, w szczególności właśnie skompowany w tym zestawie. Po prostu regresujecie gen i macie od razu jeszcze agresywny play. Plus Pain Res, który dodatkowo jeszcze właśnie regresuje geny, jak robimy haki, więc geny po prostu cały czas są wciry, wciry, wciry. Dzięki czemu no ciężko po prostu pokonać tą Nurskę. Mówię, gram addon ze względu na Winstreak, natomiast możecie wziąć addony i będziecie mieli jeszcze silniejszą Nurse, które no będzie niszczyć. Ale no nic, tyle ze wstępu. Zapraszam na Twitcha, link w opisie i to wyślę mój nickname, dla wysokiego kontentu. No i co? Zapraszam. Dobra, ale mówię po prostu ogólnie, dla ogółu, a nie tylko dla ciebie. Poza tym spalanie, a blokowanie Nurski to co innego. Będzie jedna osoba tutaj? Nowhere to hide, byczku! Masz jakie powalenia? Zapalenie trzech inosulów, które skręci gena. Idzie na Pain Reza.
Pamiętam, coś kręcą. Nie, tutaj jest, obok mnie. Jest najbardziej wkręcony gen, nice. To jest dobra informacja. Mamy dobry start. What's the dead hard? Exactly. Myślę, że ktoś podejdzie. Pierwszy gen. A, wciągnął mi tego hita. To jest drugi typiarz. Możemy będzie trzeba zrobić jakiegoś lokera czy coś. Jest problem, bo nie wiem, gdzie ona jest dokładnie. Nice, bardzo ładnie. Możemy podnieść. Drugi gen. Szybcy są. No niestety przez to, że ona tam była, nie byłem w stanie kompletnie ją podnieść. Latarki są zbyt łatwe aktualnie. Nie możemy sobie pozwolić, żeby ktoś był na blisko z latarką. Dead Hard. Dobra. Nice. No nie ma latarki, więc chill. Już nie wiem sobie zbytnio, gdzie on jest, ale okej, zróbmy haki. Mam piwnię tu w ogóle? Mam tu piwnię. Zagrożenie możemy do piwni po prostu powiesić. No ale trochę taki pok perk, że no, to prawda. A ten zadymiarz chce to zrobić.
No i zablokował się, speed boost stracony. What? Czemu tak What? Okej. Straciłem dużo dystansu, głupio? Okej, nie wiem. I'm bad at the game. Des. Może jeszcze użyć harda. Nie użyła. Bad timing. Okay. Podniesiona, tamtego gena będą chcieli kręcić. Mamy Painreza. Też. Plus tak. Ślady. Zależy, patrz za siebie. Red Heart. Leż. A, on nie miał ostatniego w sumie?
Ta. Nice. To jest bardzo dobra informacja. Przecież do harda puściła. Można zostawić, I guess. No, kopnij to. Teraz nawet hide mi czeknam. Kolejny minus chyba? Znaczy nie, ona chyba była drugi. Mhm. Są wszyscy. I tam jest Claudie. To najgorszy blink, jaki wykonałem w życiu. Tam jest. Dobra. Uff. Ale przyznam, że to był akurat najtrudniejszy skład póki co. Co z genami lecieli. Musiałem się ciutkę skupić. A jeden perk jest piękny. Nowhere to hide. Mówię, jakby Nowhere to hide jest mega dobrym perkiem. Mówię, patrzę, że aktualnie perki pod Gen Kick są aktualnie na topie. To właśnie gra sobie Cola, Eruption zostało buffa w tym update'cie, no i w sumie Trirance, co nie? Jeszcze Painter na dokładkę. Ach, te autka. Autka zbyt OP. <laughs> Nie wiem, te lepiej blinki. Nie wiem, tak z drugim blinkiem. Ale no, to już był trochę bardziej wymagający mecz. Ale zobaczcie, Nowhere to Hide mi dał hitów, co nie? Zaskoczeń dla nich. Ile po prostu dało to value? Serio, Nowhere to Hide jest przepięknym perkiem. Mega polecam. 12 win. Hope Dead Hard, Unbreak Dead Hard, Jeff miał tylko Life'a. Hyper Focus był grany z Takeoutem. Okej. GG.